Hejo, hejo, witam was w odcinku z MSP od zera i jesteśmy na startowej stronie, ponieważ usunęli mi nas. Tak, ale dobra, ze mną jest? Ze mną jest?
Marta!
No. Dobra, to graj teraz i będę tworzyć konto. <clears throat>
Ej, wiesz co? Wiesz co?
No.
Trochę źle cię słyszę. Znaczy tak niewyraźnie.
Aha, dobra, no. Teraz tworzę postać, ma pixy i tak dalej, to zaraz się widzimy. Dobra, więc my już jesteśmy, ja stworzyłam konto byle jakie, ale okej. I otwieramy prezent. Znaczy ja otwieram, bo ona już ma prawie któryś tam level. <clears throat>
Który?
No któryś tam ma. Nie zrobiłaś zadania.
No, czwarty.
Nieważne co dostajemy, otwieramy prezenty.
I mnie zapraszamy.
No. Zaraz cię zaproszę, czekaj. Ja sobie biorę to, popcorn. Ja chcę popcorn.
Pikachu!
<clears throat>
X.
Dobra.
Nie chce mi się grać w quiz. W casting też, bo nie widać. Ile ja mam hajsu, o matko.
Jej, drugi level! Juhu!
No wow, a ja mam czwarty.
Brawo!
Wszystkie zadania wykonane. Bo teraz nie idzie zarobić takiego jednego zadania, bo nie można dawać lajków na filmy.
Jak nie można dawać? Aha, no.
O, no właśnie. O, idzie, idzie, idzie. Jest. Pikachu. Teraz to dopiero będę hajsownikiem i będę miała tyle hajsu.
<coughs> No.
Zaproś mnie.
No już cię zapraszam.
W ogóle wiesz, jaki mam nick?
Cichaj, wiem. Może źle napisałam. Chyba. O. Ty masz szósty level?
Co?
Ty jesteś Foxy Chen i masz szósty level, tak?
Nie.
Aha, to nie to. To jak ty się nazywasz?
Foxy Chan. Wiesz?
Aha, no spacją.
No, ze spacją, bo tamto już jest zajęte.
Foxy! Jej, dwóch przyjaciół mam.
<laughs> A ja trzech.
Czemu ty wyszłaś?
Nie wyszłam.
U mnie wyszłaś, dobra, nie wiesz. To ja zrobię zadania i do was wrócę, żeby czas nie leciał.
No.
Dobra, więc my już jesteśmy i teraz ja idę robić komplet, bo ona oczywiście już zrobiła.
Tak? Naprawdę? O Boże, już pędzę.
Słychać te piosenki.
Jakie fajne kapcie. Ej.
Co?
Chyba ma jakąś nową piosenkę.
Co? Jak coś ja nagrywam, nie?
No.
Dobra. To ja może zrobię komplet i do was wrócę. Dobra, więc my już jesteśmy. Ja przy okazji kupuję nam listy. Marcelina ma boostera.
No. Także Aha, no tak, to nie jest live. No ale i tak pomagajcie. Dziękuję za wszystko. No, dobra.
Jak nie będę nic gadać, to znaczy, że piję, więc się napiję.
No.
Dobra. Zaraz ci kupię, znaczy już zaraz masz kupioną listę, nie?
Mhm.
Jeszcze buty i listę masz kupioną.
I wiesz co, ogólnie to ja sobie chcę zarobić jakieś, wiesz, jakieś.
Awardy?
No. Tylko chyba na razie nie mam jakie.
Czekajcie, ja trochę zastopuję. Dobrze, więc ja już sobie kupiłam i Marcelinie listę, ale najpierw jeszcze otworzę te prezenty. A Marcelina, w ogóle jesteś?
Co?
Jesteś?
No, jestem.
Okej, bo ja... O, czwarty level. Bo...
I mam boostera.
No już to mówiłaś.
I spamię.
Jej.
O, królowa lodowca, Marty. I tak nic nie wygrają. Rzecz oczywista.
Ona mówi, że coś wygrają, a tak naprawdę nic nie wygrają.
Bo wiesz. No.
Nie, dobra, dobra. Ona już mi dosyć pomogła, bo mi dała pozdro. No, to jest tylko takie na zachętę, żeby pomagali. 45 minut.
Dobra, więc sorry Kaja, ale musiałam sobie kupić coś z swoich hajsów chorych. I dobra. O matko, moje oczy.
Ciii.
Co to było?
Bo to się nagrywa, Kamiś, nie pluj.
<laughs> Mam nadzieję, że jak to się nagra, to jeszcze będzie czas, żebym ci mogła dać grafa, nie? Ja to na sobie anime może. To ma anim. <laughs> On też mnie męczy. Bo mówiłam, kto najlepiej pomoże, dostanie listę i mówi, a dasz tą listę? A dasz? Czy nie dasz?
<laughs>
No więc mój strój tak wygląda, animka taka i zmienię się jeszcze po prostu
Nagrywasz!
to. Taki jak na nich.
Właśnie jeszcze nowe konto może sobie stworzę na momie.
Czemu?
No, Foxy Chan.
Aha, nie wiem, nieważne. W ogóle te włosy, które mam, to są piękne.
Aha, nie no, spoko. Ja tam wszystkim spamię, co nie. Nie ma jak to spamić.
Mhm. Dobra, to my może już skończymy, bo nie ma co robić.
No, no, no.
To subujcie, dawajcie lajki. I ze mną była. Ze mną była.
Aha, no. Marta.
No, to pa.
<laughs> Pa.
Czekaj, bo ja nie pamiętam, jak się wyłączało.